Próbuję wytłumaczyć kolegom z Mołdawii, że jak użyją innego kodu niż żabalty, to będą zabici.
Kurwa sprzętu to
Trzymają pałki. My we dwóch używamy kodu żabalty, oni jakiegoś innego. Ja mam akumulator do wpisywania kodu na kablu i nie wiem, czy już wpisywać kod i w nich wjeżdżać, czy kurwa za chwilę.
akumulator na kablu. Wjeżdżać?
Halo, halo, siemano, mordy, z tej strony Żaba, mam nadzieję, że wam się intro podobało, no takich dużo śmiesznych lub mało śmiesznych, nie wiem, ja się śmiałem, jak to nagrywałem, intro troszeczkę się pojawi, P dwieście pięćdziesiąt, wizja dzisiaj do grania, przywieszka, wystrugany, łapka, komentarzyk, subik na kanale, da się mi do końca, dobijajcie elegancko, czytajmy jeszcze jakieś wyniki też konkursów dzisiaj sobie zrobimy, wpadajcie na Instagrama, żab, podłoga zero dziewięć, link w opisie, jeżeli chcecie sprzedać skiny na Blika, Paypala, przelew, to się odzywajcie, bo widzę, że niektórzy nie rozumieją tutaj, yy, to, to, a wiadomo, że ziomeczka, który do mnie napisał, jak oglądasz, to pozdrawiam, oczywiście zaraz to wytłumaczę, no i dzięki za aktywność, Synkce, Gitek, Smutna Stawska, ruszyłem się prozacko, kanał bez nazwy, dziękuję, Kinato, ogólnie to bardzo wam dziękuję za to, że pisaliście tutaj, jak wam minął rok, yy, Tabaluga, Łukasz Kaczy, zaraz już pogadamy, Niral, Krypton, Fajny Figiel, Jolo Bartosz, Reni Tank, Pentrax, Bananek, Mega Szkodnik, o też tutaj siedem na dziesięć, cztery na dziesięć, siedem na dziesięć, pięć na dziesięć, takie by wasze oceny. Więc albo pozytywno, spoilerek pięć na dziesięć, dziękuję Łukasz Kaczy, Damix, N Znaczek, dziękuję Genetic Domination, Shimakio, Bimber, Sigmalim. Lecimy z osiedla, jesteśmy oczywiście wariaty, wiadomo gdzie. No na razie nie mówimy, cztery dni bez zgłoszenia filmu, oby tak dalej, oby tak dalej. Pozytywne newsy tutaj z tego powodu, że jest na razie ok. Kod promocyjny, oczywiście żaba, ty dwadzieścia procent bonusu logowania, cztery złote na start, punkciki, no i natychmiastowa możliwość wpłaty skinami, dzisiaj kostka, no tyle co ostatnio, kosztuje tyle samo, różne metody płatności, pamiętajcie o tym wariaty. Jest evencik, ale jest też burger Drwal. Ja w tym roku jeszcze drwala nie jadłem. Dajcie od razu znaka w komentarzu, czy jedliście drwala w tym roku, czy w ogóle lubicie drwala, czy wam smakował, także takie pytanko dzisiaj luźne do was. No i tutaj ogólnie ja drwala nie jadłem, dla mnie to jest wszystko przereklamowane, też sobie o tym zaraz pogadamy. dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt i trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt. Czyli my dzisiaj mamy dwie kwoty, będziemy sobie z tych kwot operować ogólnie. No i lecimy z tematem, już sobie pierwszą batelkę tworzymy. Jest sobota dzisiaj, w ogóle kurde miałem jechać, ja mam samochód mechanika, ale może oda, uda mi się od mamuśki furę pożyczyć. Mamuśka idzie do pracy akurat na Imperium, taka restauracja z hotelami. Jakaś tam imprezka dzisiaj jest, więc dłużej mamuśka pracuje, to może akurat sobie furę wezmę, później po nią przyjadę, ją akurat zwinę przy okazji do domu, więc spoko by to wyszło. Też jest dzisiaj gala F M M A, w ogóle tam Nathan Marcel miał walczyć, natomiast są te afery w ogóle z tymi ludźmi, co tam na Malcie reklamowali, wiadomo co, nie będę już mówił, kurwa, dokładał oliwy do ognia, bo i tak jest na Łazarskim jak jest. Ale w końcu spełniłem obietnicę, mówiłem, że jak będzie sytuacja dobra, a sytuacja na ten moment póki co jest dobra, to będą nowe intra i się nowe intro pojawiło, pojawią się też kolejne nowe intra. Odcineczki będą dalej, wjeżdżamy, lecimy z tematem. Streamki właśnie, że wiadomo, czy na Kicku, czy na YouTubie, ale też już oporowo myślę, że będą. jeden dwadzieścia poleciało. O, a czy by kosa poleciała z skrzynki? Boże, kosa, koronka, nie kosa, też na K. Koronki to ja lubię u kobiet, jakieś fajne bielizny tego typu sprawy, wiadomo. A wczoraj żaba się troszeczkę odpalił, troszeczkę sobie z kobitkami popisałem, żeby sprawdzić moją aktualną formę. Ale tak totalnie na wypierdolce, na nic się nie stawiając i forma jest nawet ok, nawet spoko, to muszę powiedzieć. Tutaj też jest spoko forma, bo mamy tutaj drugą kurde bela koronkę, więc jest ok.
Na ten moment wygrywamy. W poprzednim odcinku pytałem was ogólnie, tak jak wam ten rok minął, większość z was właśnie tak cztery na dziesięć, pięć na dziesięć, czyli ten rok był średni. Życzę wam oczywiście wszystkim w kolejnym roku przede wszystkim zdrowia wam życzę, życzę wam zdrowia i pieniędzy, bo to są dla mnie, no wiadomo, że jak życzę wam zdrowia, to życzę też zdrowia wszystkim bliskim dookoła i tak dalej, no bo często się mówi, że ale jeszcze jest rodzina i tak dalej, to wszystko. No ja na przykład dla mnie zdrowie, życzyć komuś zdrowia, to jest też życzenie zdrowia wszystkim najbliższym. No i wiadomo, że kurwa, żeby dobre relacje były z tymi bliskimi i tak dalej, że to jest jakby dla mnie wpisane w zdrowie, nie? Tak może troszeczkę na wyrost, ale ja to tak odbieram. Dużo pieniędzy wam życzę, bo jak są pieniądze, to możecie sobie fajnie życie układać. Taka jest też prawda, pieniądze są w chuj ważne w życiu. Jak ktoś mówi, że są nieważne, że pieniądze to nie wszystko, to ma rację, ale że pieniądze szczęścia nie dają, to już taka połowiczna racja, bo pieniądze dają szczęście, jeżeli umiejętnie je wykorzystamy, możemy komuś sprawić szczęście, możemy sobie sprawić szczęście przy wykorzystaniu pieniędzy. Oczywiście, jeżeli nie ma zdrowia, to to wszystko jest gówno warte. Tak to wariaty wygląda. Fajną kwotkę nam się tutaj udało ugrać. Żaba filozof, wjecham, wjeżdżam w dobrym stylu, pospałem się o jedenastej trzydzieści, wstałem, ja też siedziałem długo tam do piątej chyba, bo mi się tam nudziło. A dzisiaj akurat wolny dzień od siłki, pierwszy od dawna, bo cztery dni treningu, by piątego już bym nie wytrzymał, już kurwa taki zajazd jest na bani, wam powiem, ale to potrzebne mi było, sam chciałem tak sobie zrobić, więc sobie tak zrobiłem. Dajmy sobie dwa statraczki, bo nam tu fajnie to wleci, a nawet za dużo. To dwa Foxy chyba, Foxy, Foxy to mi się kojarzy z jakąś rudą lisiczką, <laughs> kurwa, powiem wam. Dobra, nie, bo pewnych rzeczy lepiej nie mówić. Co te dziewczyny dzisiaj odpierdalają za pieniądze, to jest hit, też sobie możecie sami dopowiedzieć. Dobra, wracamy do tego drwala. Ogólnie drwala ja zawsze co roku jadłem. Mieszkałem gdzieś tam w mieście, miałem dostęp do tej jadłem. Teraz akurat w mieście nie mieszkam, dzisiaj będę, ale nie zajeżdżam wcale na drwala. No też trzymam tą dietę, więc czy to byłby drwal, czy to byłby, kurwa, nie wiem, cokolwiek inny, jakaś inna kanapka, tak bym się nie skusił, bo trzymam dietę i po prostu się trzymam sztywnie założeń i jest to obojętne, ale to jest przykład idealnego marketingu limitowanego, to się jakoś chyba nazywa pewnie fachowo, że tak naprawdę gdyby ta kanapka drwala była przez cały rok, ona by nie robiła takiej roboty i to jest właśnie magia reklamy, przez to, że ona jest limitowany okres czasu, no jest dobra, bo jest dobra, mi osobiście smakuje, jest dobra, nie jest jakaś mega wybitna, pewnie coś byś nawet znalazł lepszego w maku. Yy, gdzieś tam jakby, ten, no dawno, znaczy kiedyś bardzo często jadłem maka, bo jadłem kiedyś maka, każdy z nas ma taki etap życia, więcej tej niezdrowej żywności jadł, potem to już różnie to życie bywa, teraz oczywiście z wiadomych przyczyn nie mniej, sto szesnaście złotych nie udało się niestety wygrać, teraz sobie trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt zrobimy. Yy, no i przez to, że on jest limitowany, rzadko dostępny, tak, no to gdzieś na to rzucają, wjeżdżają, wszyscy tam stawiają stotki, że jedzą to drwala, że drwal taki, taki, zapewne jest taki sam co roku smakowo. Przynajmniej w poprzednich latach tak to wyglądało, pewnie się dużo tam nie zmieniło, jedynie się cena <laughs> zmienia na większą, bo inflacja wiadomo. Więc to jest właśnie to. I to jest też taka lekcja teraz od wuja żaby, że coś, co w życiu jest limitowane, ciężko dostępne, ma znacznie większą wartość, jest znacznie bardziej doceniane i to warto odnieść do swojego życia, do tego, komu dajemy czas w życiu i tak dalej, jak nas ludzie postrzegają, szanują, właśnie jeżeli jesteśmy rzadziej dostępni, że tak powiem, no to większy szacunek i to wszystko, tak? Wujo Żaba dzisiaj naprawdę filozof, wujo Żaba, takie intro dojebał, Także tutaj macie takie, taką ode mnie gadkę na temat tego drwala, ale co fajnie odcineczek zrobić. Pewnie tam dużo Jupitersów zrobię, bo tam ze dwa, trzy odcinki takie widziałem. Ogólnie się cieszę, że teraz, że przez jakiś, że teraz właśnie te filmiki nie są zgłaszane. No kurwa, znowu się takie gadki się kończyły tym, że wypierdalało filmiki następnego <laughs> dnia. Mam nadzieję, że teraz tak nie będzie, że tutaj yy, po prostu no będzie to utrzymywane tak jak jest w tym momencie. Sobie łyczka wezmę spraycika. I bot Giorgio pięćdziesiąt siedemdziesiąt dwa. W ogóle Giorgio, jest ten ziomek Giorgio, jak już gadamy na te tematy, wiadomo jakie. Ten Giorgio od automatów, na pewno znacie, kojarzycie. Gdzieś tam wam mignęło, rzuciło się. <laughs> Powiem wam, sobie wejdziecie na jego Instagrama i te zdjęcia A I. Mnie to na przykład rozwala. No bo są zdjęcia A I, które od razu widać, że to jest A I, nie? Od razu każdy to zobaczy, kto troszeczkę w internecie siedział, kto troszeczkę czasu gdzieś tam spędził, kto jest troszeczkę bardziej ogarnięty. Ale są takie zdjęcia, można tak zrobić, że te zdjęcia są naprawdę ultra, yy, ultra jakby ciężkie do stwierdzenia, że to jest A I, tak? No bo wiadomo, że jeżeli ktoś na przykład stawia sobie zdjęcie, takie są teraz A I-owe, że tam, nie wiem, z Ronaldo i z Messi siedzisz i grasz w ping-ponga, kurwa, czy tam jakieś na studniówce, nie? Czy na kasie w Żabce tam siedzisz, gdziekolwiek siedzisz na siłowni, jakieś swoje jesteś z Ronaldo czy z Messi wklejonym, gdzie to naprawdę fajnie wygląda ten Ronaldo i Messi wklejony, znaczy wklejony, ten zrobiony przez A I, naprawdę zajebiście to wygląda, no wiadomo, że ci w to nikt nie uwierzy. Ale można zrobić po prostu, wstawić sobie normalną osobę jakąś, yy, której nikt nie zna na przykład, która nie jest jakąś postacią znaną, tak, aktorką, yy, sportowcem, influencerem, celebrytą, bla bla bla. I właśnie tak jedna osoba zrobiła. I to było potem napisane, że to jest A I. Ja w ogóle się na to nabrałem. Przyznam, że to nabrałem, od czasu do czasu zdarza mi się nabrać. O ile na filmiki, jeszcze na filmik mi się ani razu nie udało nabrać, na te przemu takie dźwiękowe też mi się nie udało nabrać, bo nie ma emocji w tych głosach przez A I robionych. Nie my sobie też no, gadamy od czasu do czasu na kanale o A I-u, tak? Więc tak to wygląda. No, jeszcze się nie nabrałem. Yy, na filmik było blisko, żebym się kiedyś nabrał raz, nie? To na zdjęcia już mi się parę razy nabrać, nie ukrywam, udało. I znam ludzi też takich, którzy są dość ogarnięci, którym też się udało, być może wam też się udało nabrać, no to właśnie mówię, nie? To wszystko zależy od tego, na jaką skalę to robi się i w jakim tym, co się, co się dodaje. No bo to fajnie wygląda, to zajebiście wygląda. Tak jeszcze to można urealnić, można ludzi wkręcać. Ja nawet widziałem w ogóle, yy, tylko też kiedyś mówiłem, że tam taka, no nie koleżanka, bo to tam na cześć ktoś, nie? Tutaj znajomy z mojej wsi, o ładnie dał na koniec! A czego my tego nie wygraliśmy? <laughs> Kurwa, dwadzieścia osiem groszy. Dobra, ostatnią batelkę robimy. Że tam wstawiła zdjęcie, gdzie typowo było widać, że są filtry A I. No praktycznie każdy głupi by się poznał na tym, że to było A I. Nie? W ogóle taką batelkę sobie możemy zrobić za to około dziesięć groszy więcej. I ludzie pisali, że wypiękniałaś, jak ty pięknie wyglądasz, ale się zmieniłaś i to pisali ludzie na serio, nie? Tacy tam właśnie nieogarnięci w tych tematach, więc widzicie, jaką to ma moc. Tylko to będzie miało moc, to jest aż straszne, kurwa, co to się dzieje w tym temacie. Też o tym nieraz gadaliśmy, że to będzie za parę lat, będzie naprawdę świat y, ciężki do wyobrażenia dla niektórych, szczególnie tych starszych ludzi, którzy gdzieś tam przeżyli zupełnie inne czasy niż my.
Yy, więc tak to wygląda. dwieście osiemdziesiąt. Ojojoj, my to underdogowo mocno. Gdybyśmy dali underka, to i tak byśmy się cieszyli, bo bot nerd by zgarnął. No fajnie, czy fajnie pogadane. To było na tyle. Trzymajcie się, mordy. Do następnego. Elówka.